W ostatnich tygodniach dużo mówiło się o rozbudowie Hali Legionów, projekcie, który zgłosiliśmy w 2019 roku, koncepcję tego projektu w 2019 roku w listopadzie, tak, do otrzymania dofinansowania w wieloletnich ramach, do projektu o inwestycjach sportowych o szczególnym znaczeniu przy Ministerstwie Sportu. Dlatego na wstępie chciałbym jeszcze raz podziękować panu premierowi Glińskiemu, ministrowi kultury, dziedzictwa narodowego i sportu, głównego dysponenta środków finansowych z budżetu państwa dotyczących sportu. Wczorajsze spotkanie przede wszystkim miało na celu wyjaśnienie pewnych wątpliwości formalno-prawnych związanych z tymi wnioskami, które miasto złożyło w 2019 roku i które pozwoliło ustalić harmonogram działań, a jednocześnie zgodnie z procedurą zaistniałą w przypadku takiego rodzaju dofinansowania znaleźć też możliwości proceduralne i w inwestycji realizowanie możliwości znalezienia wkładu własnego. Najważniejszym elementem tego spotkania jest to, że pan minister Gliński, zgodnie z komunikatem, który ukazał się też na stronie Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, podtrzymuje swoją decyzję dofinansowania tej inwestycji przebudowy Hali Legionów w wysokości 50%, jednocześnie zakładając, że po 606 dniach ta decyzja dopiero jakby dotarła do nas, oczywiście nie w takiej formie, jakiej składaliśmy, ale przyjmując te wszystkie proceduralne elementy, podtrzymuje swoją decyzję w formie dofinansowania, biorąc także pod uwagę tą sugestię pan premier zgłosił, że jak państwo wiecie, w okresie pandemii, szczególnie niektóre branże gospodarki, a szczególnie budownictwo, zmieniła się cena i tu podtrzymuje procentowo ilość, sumę 50% dofinansowania, zakładając, że przy całej procedurze, która zostanie wykonana przez miasto zgodnie z tym projektem, jaki wstępnie w koncepcji złożyliśmy, czy terminy miasto będzie dotrzymywało, pan premier utrzyma dofinansowanie, zakładając też ten warunek zmiany kwoty, która może się zmienić, a wynika ona także z sygnałów, które spływają do Ministerstwa Sportu od podmiotów, które otrzymały wtedy w 2019, zostały zapisane do wieloletnich ram wsparcia finansowego w realizacji tych projektów, które dzisiaj, w uproszczeniu myślowym dzisiaj, składają odpowiednie wnioski do ministerstwa, zakładając, że suma, jaka była określona w 2019 w koncepcji, w tej chwili może się oczywiście zmienić na etapie przygotowania inwestycji, przygotowania dokumentacji inwestycyjnej. Bardzo się cieszę z tego spotkania. Jeszcze raz serdecznie dziękuję panu premierowi. Oczywiście wczoraj także tematem była Sportowa Polska, następny program, który premier Gliński jako minister kultury, dziedzictwa narodowego i sportu uruchomił w tym programie Sportowa Polska. Nasze wnioski znalazły swoje miejsce, ale tutaj już więcej na ten temat powie pan prezydent Chłodnicki. Proszę państwa, to spotkanie pozwala nam realizować zgodnie z dokumentacją, tak jak miasto zaplanowało, realizację przebudowy Hali Legionów, ośrodka obiektu sportowego, który myślę, że będzie bardzo ciekawym obiektem, Ponadto pozwoli przede wszystkim także dla klubu Vive, który rozgrywa swoje mecze Ligi Mistrzów i tam są też bardzo ważne obwarowania, szczególnie już od tego roku, wpływające z Międzynarodowej Federacji Sportu, z Europejskiej Federacji Sportu, wymogi proceduralne odbywania się spotkań Ligi Mistrzów. Dlatego cieszymy się, że to spotkanie mogło się odbyć, konstruktywne i ta deklaracja ze strony pana premiera, pana ministra Glińskiego podtrzymania wysokości środków dofinansowania w kwocie 50%, uwzględnienia możliwości zmiany wyceny projektu, a miasto w tym momencie ma możliwość realizacji poszczególnych kroków przygotowania inwestycji projektowej. Dziękuję.
Znaczy przede wszystkim dzięki temu spotkaniu pana prezydenta Bogdana Wenty z panem premierem, ministrem sportu Piotrem Glińskim zostały pewne kwestie wyjaśnione, o które też za chwilę podkreślę, ale przede wszystkim wartością są też te relacje, które zostały nawiązane, bo one już od dzisiaj gwarantują, miejmy nadzieję, normalność w tych relacjach z ministerstwem i właściwe procedowanie tych spraw, co do czego dotychczas mieliśmy zastrzeżenia. Ja przede wszystkim chciałbym Państwu powiedzieć o tym, że miasto Kielce oczywiście jest przygotowane do tego, żeby wszystkie inwestycje, które miasto zaplanowało, żeby je realizować. A to jest podstawowa deklaracja. Myślę, że ten najbliższy czas, roku, dwóch, to będzie dobry czas dla rozwoju infrastruktury sportowej w Kielcach, dlatego że już wiemy, że będziemy mogli realizować trzy duże projekty, ale chciałbym podsumować to, co do tej pory wydarzyło się, jeżeli chodzi o projekt Hali Legionów. Przede wszystkim, szanowni państwo, blisko 2 lata temu ten projekt został złożony. Przeszliśmy w tym momencie do etapu, dzięki spotkaniu pana prezydenta z panem premierem, w którym możemy przystąpić do projektu architektonicznego i jednocześnie jesteśmy teraz, również dzięki temu spotkaniu z pana prezydenta z premierem, jesteśmy gotowi do tego, żeby myśleć już o pozwoleniu na budowie. Dlaczego tego nie można było zrobić do tej pory? Bo takie pytania pojawiały się w przestrzeni publicznej czy również wśród radnych. Dlatego, że nie mieliśmy zielonego światła. Ciężko było występować o pozwolenie na budowę i wydawać pieniądze na projekt architektoniczny w momencie, kiedy nie wiedzieliśmy, czy cały wniosek nie trafi do kosza. Przypomnę, że my nie mieliśmy do tej pory z ministerstwa ani odmowy naszych wniosków, ani ich zaakceptowania. Dzisiaj od pana premiera Glińskiego mamy takie zielone światło, w związku z czym możemy zacząć działać. Miasto jest do tego przygotowane. Miasto jest przygotowane też finansowo, dlatego że w tym roku zarezerwowane jest 100 tysięcy złotych, w przyszłym roku 200 tysięcy złotych, właśnie po to, żeby te projekty architektoniczne stworzyć. Miasto również jest przygotowane do tego, żeby w kolejnych etapach tą halę wybudować i w tym momencie możemy też rezerwować te pieniądze. Dlaczego tych pieniędzy nie mogliśmy zamrozić 2 lata temu? Z tego samego powodu, dla którego nie mogliśmy robić projektu architektonicznego, bo nie mieliśmy zielonego światła z ministerstwa, ani żadnej odpowiedzi. Więc ciężko było mieć zamrożone tak duże pieniądze w budżecie miasta, jednocześnie nie będąc pewnym przez niemal 2 lata, czy projekt jest zaakceptowany, czy trafia do kosza.
W tym momencie droga jest otwarta i z tymi wszystkimi projektami możemy swobodnie ruszyć i przystąpić do ich realizacji. Ważną kwestią jest też oczywiście dwie dodatkowe inwestycje oprócz Hali Legionów, bo są to inwestycje jeszcze bardziej miejskie, jeżeli mógłbym to tak ująć, dlatego że miasto w nich partycypuje w znaczącej części. Mówię tutaj o stadionie lekkoatletycznym i mówię tutaj o hali przy szkole, przy liceum imienia Żeromskiego. W przypadku hali przy liceum Żeromskiego miasto partycypuje w tym projekcie w znaczącej części, ponad prawie 9 milionów 400 tysięcy złotych. Ministerstwo dorzuca się 3 miliony. W ramach tego projektu miasto wybuduje halę, łącznik, hale dydaktyczne. To jest szczególnie cenne, dlatego że dotyczy również sportu dla dzieci, młodzieży, sportu amatorskiego, który jest tak samo ważny, a może nawet trochę bardziej ważny niż ten duży sport zawodowy. Druga inwestycja, czyli stadion lekkoatletyczny, również duża inwestycja zaplanowana przez miasto, będzie mogła być wkrótce zrealizowana za kwotę 5,5 miliona złotych. Takie pieniądze są zarezerwowane w mieście. Również tą większą częścią tych pieniędzy będzie pochodziła z budżetu miasta Kielce. Ministerstwo dokłada się w kwocie ponad 2 milionów złotych, prawie 2,5 miliona złotych. I ta inwestycja, te dwie inwestycje, zarówno hala przy Żeromskiego, jak i stadion lekkoatletyczny, będą już mogły być realizowane, mam nadzieję, w 2022 roku, dlatego że w tym roku już będą mogły zostać rozpisane przetargi. Jeszcze dodam w przypadku Hali Legionów, co się stało, uważam, niedobrego. Stało się niedobrego tyle, że tak długo był procedowany ten wniosek, dlatego że pamiętajmy Państwo, że ceny rosną i o ile 56 milionów 2 lata temu mogło wystarczyć na wybudowanie tego obiektu, o tyle dzisiaj te ceny na tyle wzrosły, że to już może nie być 56 milionów. Natomiast dzięki panu prezydentowi i rozmowom prezydenta z panem premierem, to co już pan prezydent mówił, jest zapewnienie, że również ministerstwo zrewiduje ten udział i będzie on adekwatny do cen rynkowych i miejmy nadzieję, że w ten sposób się to zakończy. Podsumowując, dobry rok, przyszły rok i kolejne lata dla obiektów sportowych w mieście. Miasto Kielce zgodnie z tym, co było w programie wyborczym, zresztą naszym wspólnym, bo przecież tak do drugiej tury wyborów żeśmy szli, a będzie mogło realizować te najważniejsze inwestycje sportowe, tak jak planowało, tak zakładało. Dobrze się stało, panie prezydencie, że odbyło się spotkanie z panem premierem, ministrem sportu Piotrem Glińskim. Bardzo dobrze, że ten program, który firmuje minister Gliński, może być realizowany w Kielcach.